Wieś Moszna, położona głęboko w opolskich lasach, tonęła w ciszy. Rozległe pola, drogi z ubitej ziemi i pojedyncze rozproszone domostwa sprawiały, że życie tu płynęło powoli, tak jakby czas zapomniał o tym miejscu. W jednym z takich drewnianych domków na skraju lasu mieszkała siedemnastoletnia Klara. Jej życie toczyło się w samotności, z dala od szkolnych dzwonków, tłumów i gwaru. Od dziecka znała tylko jednego prawdziwego towarzysza, psa rasy owczarek niemiecki, Tor. Tor nie był zwykłym psem. Od szczeniaka wykazywał się niebywałą inteligencją, a Klara, choć zamknięta w sobie, czuła z nim więź głębszą niż z jakimkolwiek człowiekiem. Tor był cichy, czujny, posłuszny, jakby wiedział coś, czego nie mówił. Był nie tylko pupilem, ale i strażnikiem, cichym obrońcą, który zawsze spał przy drzwiach wejściowych, nasłuchując najmniejszego dźwięku zza lasu. Klara mieszkała sama od ponad trzech lat. Jej ojciec Gabriel zniknął bez słowa. Miejscowi mówili, że nie żyje, że może zginął za granicą, że pewnie był zamieszany w coś nieczystego. Ale Klara nigdy w to nie wierzyła do końca. W domu znajdowały się ślady jego obecności. Stary wojskowy zegarek, mapy, notatki zaszyfrowane w dziwnych kodach, a także tajemniczy numer telefonu zapisany na odwrocie zdjęcia. W ciche, chłodne popołudnie, gdy słońce przechylało się już ku zachodowi, ciszę przerwał dźwięk silnika. Klara, przyzwyczajona do samotności, natychmiast się usztywniła. Tor wyszedł przed dom, stając czujnie na środku podjazdu. Z lasu wyłonił się radiowóz policyjny. Dwóch funkcjonariuszy wysiadło, nie witając się ani nie podając nazwisk. Mamy zgłoszenie o nielegalnym zajęciu tej posesji, powiedział jeden z nich, mierząc Klarę wzrokiem, jakby była intruzem we własnym domu. Klara poczuła ścisk w żołądku. To mój dom. Mieszkałam tu z ojcem. Dokumenty? Przerwał mu drugi, agresywnie, nie czekając na odpowiedź, zaczął zbliżać się do drzwi. Tor warknął nisko, jego łapy były gotowe do skoku. Policjanci zareagowali z zaskakującą nerwowością, wymieniając spojrzenia pełne niepokoju. Jakby czegoś szukali. Nie wyglądali na ludzi wykonujących rutynowe sprawdzenie. Byli spięci, zdeterminowani i zbyt dobrze uzbrojeni. Proszę nie wchodzić, nie macie nakazu, krzyknęła Klara, próbując ich powstrzymać. Jeden z policjantów sięgnął po broń. Tor, wyczuwając zagrożenie, rzucił się do przodu. Huk strzału rozerwał powietrze. Tor upadł na ziemię, nie wydając nawet dźwięku. Klara patrzyła w szoku, jak jego ciało osuwa się na trawę, a ciepła krew zaczyna wsiąkać w ziemię. Policjant nawet się nie cofnął.
Działałem w obronie własnej, rzucił chłodno i razem z drugim funkcjonariuszem wrócili do radiowozu. Zostaniecie wezwani na przesłuchanie, rzucił drugi, a potem ruszyli w drogę powrotną, zostawiając dziewczynę samą z martwym psem. Klara stała nieruchomo. Jej ciało drżało, ale nie z zimna. Głowa pulsowała bólem, w oczach piekły łzy, ale nie pozwoliła im spłynąć. Dopiero po godzinie, gdy niebo zrobiło się ciemnogranatowe, weszła do środka i sięgnęła po starą komórkę. Z tylnej szuflady wyjęła zniszczoną kartkę z numerem telefonu. Drżącym głosem wyszeptała do słuchawki tylko jedno zdanie. Oni zabili Tora. Po drugiej stronie zapadła chwila ciszy. Potem niski, głęboki głos odpowiedział krótko. Jadę. Noc po śmierci Tora była najdłuższą nocą w życiu Klary. Leżała skulona w swoim łóżku, lecz sen nie nadchodził. Dom, niegdyś pełen ciszy, teraz wydawał się martwy. Pustka po Torze była zbyt realna. Czuła ją w każdym zakątku, tam, gdzie spał pod piecem, gdzie trzymał ulubioną piłkę, gdzie poruszał się bezszelestnie jak cień. Czuła, że nie ma już nikogo. Jej umysł uciekał w przeszłość. Obrazy pojawiały się same, jak klatki z filmu. Tor jako szczeniak, niezdarny i puchaty, który pierwszy raz przekroczył próg ich domu. Tor szczekający na deszcz, warczący na kota sąsiada śpiący pod stołem, kiedy Klara odrabiała lekcje. Był przy niej zawsze, w chorobie, w strachu, w samotności. A teraz został po nim tylko koc i ciemna plama na trawie. Pojawiły się też inne wspomnienia. Te mniej wyraźne, bardziej niewygodne. Ojciec Gabriel. Mężczyzna milczący, skupiony, surowy. Rzadko się uśmiechał, jeszcze rzadziej tłumaczył. Jego obecność była jak cień, wyczuwalna, choć nieuchwytna. To on trenował Tora. Klara pamiętała, jak godzinami ćwiczył z psem komendy, reagowanie na znaki, tropienie, nawet atak. Wtedy wydawało jej się to dziwne. Po co taki trening psu mieszkającemu w lesie? Ale teraz zaczynało to wszystko składać się w całość. W jej głowie pojawił się głos, głos ojca, zawsze miej oczy dookoła głowy. Nie ufaj mundurowi tylko dlatego, że ma odznakę. Nie wszystko, co wygląda jak pokój, jest pokojem. Prawdziwe zagrożenie nie krzyczy, ono czeka. Słowa, które kiedyś wydawały się paranoiczne, dziś brzmiały jak ostrzeżenia, których nie rozumiała na czas. Klara czuła gniew. Na siebie, na ojca, na cały ten świat. Gdyby tylko była szybsza, gdyby miała broń, gdyby nie ufała, może Tor nadal by żył. Poczuła, że coś w niej pękło i że tego już nie da się naprawić.
Późnym wieczorem, kiedy deszcz bębnił w dach, na podjeździe pojawił się mężczyzna. Wysiadł z ciemnego auta i bez słowa ruszył ku drzwiom. Klara patrzyła przez firankę. Serce zamarło. Poznała go od razu. Choć starszy, z głębszymi zmarszczkami i siwymi pasmami we włosach, to był jej ojciec. Otworzyła drzwi, zanim zdążył zapukać. Jesteś żywy, powiedziała bez emocji. Gabriel spojrzał na nią spokojnie. Wiedziałem, że zadzwonisz tylko w ostateczności. Nie przytulił jej. Nie przeprosił. Przeszedł obok i ruszył w stronę ogrodu, gdzie leżał świeży kopczyk ziemi. Klęknął przed grobem psa. Milczał długo, potem tylko szepnął: Dziękuję, stary chłopcze. Klara patrzyła na niego, jakby widziała obcego. Mężczyzna, który przed laty zniknął bez śladu, teraz poruszał się po domu z pewnością żołnierza wracającego na pole walki. Wyjął z bagażnika torbę, pełną kabli, stalowych pułapek, noktowizora. Zaczął badać ślady przy płocie, ściany domu, punkty dostępu. Co ty robisz? Zapytała w końcu. Przygotowuję teren. Do czego? Gabriel spojrzał jej prosto w oczy. Oni wrócą, szukali czegoś. A jeśli wiedzą, że tu jestem, nie przestaną. Klara nie odpowiedziała. Patrzyła, jak jej ojciec montuje pułapkę przy wejściu, jak rysuje mapę okolic na kuchennym stole, jak sprawdza każdą deskę pod kątem ukrycia broni. Nie była już pewna, czy bardziej się go boi, czy podziwia. Ten człowiek nie był już tylko jej ojcem. Był maszyną, ukształtowaną przez wojny, przez przeszłość, której Klara nigdy nie znała. I wtedy dotarło do niej jedno. Jeśli Gabriel wrócił, to nie po to, żeby się wytłumaczyć. Wracał na pole walki i ona, chcąc nie chcąc, też już była jego częścią. Gabriel nie spał tej nocy. Wędrował wokół domu jak cień, z nożem przy pasie i latarką na podczerwień w dłoni. Klara obserwowała go z kuchennego okna. Z każdą minutą stawało się dla niej coraz bardziej jasne, że coś o wiele większego dzieje się za kulisami, coś, co nie dotyczyło już tylko śmierci Tora. Rano Gabriel rozłożył na stole dokumenty, których Klara nigdy wcześniej nie widziała. Zdjęcia, odręczne notatki, artykuły z gazet, zaszyfrowane wiadomości. Pokazał jej mapę z oznaczonymi punktami, to wszystkie leżały na terenie województwa opolskiego.
To nie był przypadek, zaczął. Policjanci, którzy tu przyjechali, nie byli tu z powodu zgłoszenia. To była zasadzka. Szukali czegoś konkretnego. Czego? Zapytała Klara. Gabriel zawahał się. Potem spojrzał jej prosto w oczy. Dawno temu uczestniczyłem w operacji, która zniszczyła jedną z największych europejskich siatek przemytniczych. Handlowali bronią. Nowoczesną, wojskową, na dużą skalę. Niektórych udało się złapać, ale inni zniknęli. Wiedzieli, kim jestem, a ja wiedziałem, że pewnego dnia mogą wrócić. Klara czuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Wszystko zaczynało się układać w całość. Tajemnicze przygotowania ojca, szkolenie Tora, jego nagłe zniknięcie. A teraz morderstwo pod przykrywką interwencji policyjnej. Myślisz, że ci policjanci są z nimi powiązani? Gabriel skinął głową. Mają wtyki. Są zinfiltrowani w służbach, może nawet na poziomie regionalnym. Po prostu korzystają z mundurów, żeby poruszać się bez podejrzeń. A Tor, on ich wyczuł. Dlatego musiał zginąć. Klara poczuła w sobie gniew. Prawdziwy, palący gniew. Nie tylko za stratę psa, ale za wszystkie lata milczenia, za to, że ktoś bezkarnie wtargnął do jej życia, zostawiając po sobie śmierć i strach. Co oni tu chcieli znaleźć? Zapytała cicho. Gabriel wskazał na schowek w podłodze, o którym Klara nie miała pojęcia. Otworzył go i wyciągnął z wnętrza stalową skrzynię. W środku znajdowały się części rozłożonego karabinu, paczki z dokumentami i pendrive z symbolem orła. Dowody, nagrania, listy kontaktów, dane kont. Czegoś takiego nie trzyma się w chmurze. Ukryłem to tu, wiedząc, że prędzej czy później sięgną po to. Następnej nocy Gabriel ustawił pułapki wokół posesji. Las był cichy, jakby wstrzymywał oddech. Klara siedziała przy oknie z latarką, słuchając odgłosów nocy. Nagle usłyszała trzask gałęzi. Ojciec również. Wybiegł bez słowa. W mroku zobaczyli dwie postacie z noktowizorami i bronią w rękach. Gabriel bez wahania aktywował pułapkę. Jedna z postaci wpadła w dół ukryty pod liśćmi. Druga zaczęła strzelać. Gabriel odpowiedział ogniem, celnie, krótko. Kiedy sytuacja się uspokoiła, podszedł do ciał. Znał ich twarze. Nie byli z lokalnej policji. Byli z tamtej strony. Oni wiedzą, że tu jestem, powiedział.
A to znaczy, że wiedzą też, kim jesteś ty. Klara poczuła, jak lód rozlewa się po jej plecach. Już nie chodziło tylko o ukryte dokumenty. To było osobiste. Kilka godzin później Gabriel wrócił do domu wyraźnie wstrząśnięty. Trzymał w ręku dokument wyjęty z kieszeni jednego z martwych napastników. Było tam jej zdjęcie. Klara, kilka lat młodsza, stojąca przed szkołą. Oni cię obserwowali, powiedział. Od dawna. Klara patrzyła na kartkę w milczeniu. W jej oczach nie było już lęku, tylko skupienie. I co teraz? Zapytała. Gabriel odpowiedział. Bez cienia wahania. Teraz robimy pierwszy ruch. Poranek był mglisty i cichy. Zbyt cichy. Gabriel zrozumiał, że to właśnie dziś nastąpi konfrontacja. Wstał przed świtem i przygotował się w milczeniu. Ubrany w wojskową kurtkę z nożem przy pasie i plecakiem wypełnionym sprzętem, wyglądał jak ktoś, kto nie wraca, lecz idzie walczyć do końca. Klara próbowała go powstrzymać. Nie możesz iść sam. To szaleństwo. Gabriel odwrócił się powoli, spojrzał jej w oczy. To nie jest walka, do której można iść w parach. Wiem, jak ich podejść. Wiem, czego się spodziewać. A ja wiem, co znaczy zostać sama, powiedziała cicho. I już nie chcę. Mimo jego sprzeciwu, Klara podążyła za nim. Trzymała się w cieniu, nie dawała znać, że jest blisko, ale była tam. Każdy krok, każde skrzypnięcie gałęzi, każda zmiana kierunku była dla niej ważna. Dobrze znała teren, znała rytm lasu, wiedziała, gdzie można się schować. Zbliżyli się do starego tartaku, opuszczonego budynku pośród drzew, który teraz służył jako punkt dowodzenia dla grupy przestępczej. Było ich co najmniej sześciu, wszyscy uzbrojeni, profesjonalni. Gabriel zaczął działać metodycznie. Ustawił ładunki dymne, wykorzystał element zaskoczenia i znał każdy ich ruch. Walka była brutalna i szybka. Klara, ukryta w wysokiej trawie, zauważyła, jak jeden z napastników zbliża się do ojca od tyłu. W tej chwili wszystko się zmieniło. Znalazła schowaną pod płachtą starą strzelbę, którą Gabriel kiedyś zostawił na wszelki wypadek. Bez chwili wahania wycelowała i nacisnęła spust. Padł strzał. Mężczyzna upadł bezgłośnie. Gabriel spojrzał w jej stronę. Nie z zaskoczeniem, ale z czymś innym. Uznaniem. Wiedział, że to nie był przypadek. Klara nie była już tą samą dziewczyną, którą zostawił lata temu. Z ostatnim przeciwnikiem zmierzył się sam. Strzały odbijały się od metalowych ścian tartaku, aż w końcu zapadła cisza. Gabriel był ranny, postrzał w bok, ale wciąż stał. Klara podbiegła do niego i pomogła mu oprzeć się o ścianę. Nie możemy tu zostać, powiedziała. Jeszcze nie koniec. Wrócili do domu nad ranem.
Gabriel kulał, ale nie narzekał. Klara opatrzyła ranę, jak nauczył ją w dzieciństwie. Szybko, dokładnie, bez zbędnych słów. Oboje byli zmęczeni, ale coś się w nich zmieniło. Coś głęboko wewnętrznego. Klara zaproponowała, by razem pochowali to, co zostało po Torze. W metalowym medalionie, który kiedyś nosił przy obroży, umieścili jego prochy. Udali się razem na skraj lasu, tam, gdzie Thor najbardziej lubił biegać. Wykopali mały dół i w ciszy złożyli w nim medalion. Gabriel spojrzał na nią poważnie. Wiesz, dlaczego Thor był tak ważny? Bo wiedział, co ma robić. Zawsze. Bez rozkazów. Instynkt, lojalność, odwaga. Zamilkł na chwilę, po czym dodał: widziałem dziś to samo w tobie. Klara nie odpowiedziała, tylko skinęła głową. Czuła, że coś w niej się domknęło. Żal, strach, niepewność. Wszystko zniknęło w ogniu ostatnich dni. Zostało tylko poczucie celu. Gabriel spojrzał przed siebie, jakby już planował następny ruch. To nie koniec, powiedział. To była tylko część większej gry, ale Thor, on swoją misję wypełnił. Klara spojrzała na ojca. A nasza? Gabriel uśmiechnął się lekko. Teraz nasza kolej. Tym razem nie odszedł sam. Klara stanęła u jego boku. Gotowa, silniejsza. Już nie tylko córka, partnerka, strażniczka pamięci, dziedziczka cienia.